Co najbardziej przeszkadza pani w mężu?
To, że mnie ignoruje.
Co mówiłaś?
Udało mi się usunąć tłustą plamę z sofy.
Jak to zrobiłaś?
Rozwiodłam się.
W telewizji mówili, że świat jest zadłużony na czterdzieści bilionów dolarów.
U kogo, kurwa? U Jowisza?
Co ci dali, jak szłaś na emeryturę?
A chuja mi dali.
No patrz, a ja głupia, pieniądze wzięłam.
Rząd chciał mnie wydymać, ale ja zrobiłem to pierwszy. Można. Można.
Parówka tłuściutka w ustach się kręci, ge. Twój stary w sypialni tego nie wykręci.
Proszę pani, a jak rozpoznać samicę u ludzi?
No, po pewnych cechach fizycznych.
Aha, czyli paznokcie za sto pięćdziesiąt.
Kochana sąsiadko, mogłabyś wskoczyć w bikini? Chciałabym, żeby mąż skosił trawnik, a żadne moje prośby i groźby nie przynoszą efektów.
Mam dla pani dwie wiadomości, dobrą i złą.
Najpierw złą.
Ma pani raka.
A dobrą?
Nie muszę pani już leczyć z hemoroidów.
Zaczynamy od pleców.
Od pleców się zaczyna, ale kończy gdzie indziej.
Proszę pana, to profesjonalny masaż.
Wiem, wiem, ale mam kartę stałego klienta i chciałem punkty lojalnościowe wykorzystać na happy end.
Kochanie, powiedz coś brudnego.
Zlew.
Co?
Zlew, kibel, kosz na śmieci, me, wszystko twoja kolej.
Moja droga, żeby coś osiągnąć, musisz zacząć coś robić.
Idziemy do innej wróżki.
Co pan robił na tym rondzie?
Nawracałem.
Babciu, czy dasz na kościół?
Dam, ale na remont baru, bo tam częściej jestem.
Ty nic w tym domu nie robisz.
Ja reprezentuję Związek Zawodowy Mężczyzn Zmęczonych Babskim Gadaniem.
Serce bije trochę za szybko, dziadku. Co pan robił przed wizytą?
Widziałem pielęgniarkę w mini. To cud, że jeszcze żyje.
Dziadku, miał pan przynieść próbkę moczu do badania, a to pełna butelka.
A co? Myślałem, że dostanę punkty za ilość. Jeszcze mam zapas w termosie, jakby trzeba było na...
Cześć, wczoraj wieczorem na imprezie zostawiłem u ciebie kurtkę.
Przyjdź wieczorem, to ci dam.
Okej, dziękuję. E, a, a kurtkę też będę mógł zabrać?
Hej! Fajna z ciebie laska, może się bliżej poznamy?
A ty co? Mało rozczarowań już w życiu miałeś? Gniewą się.
Za co się gniewasz?
Nie jo się gniewom, ino wom się gnie.
Ładniej wyglądasz bez okularów.
Ale ja nie noszę okularów.
Ale ja noszę.
Jak ty śpisz w nocy, wiedząc, że są ludzie, którzy ciebie nie lubią?
Bez majtek. <laughs> Na wypadek, gdyby chcieli pocałować mnie w dupę.